Życie bez formy jest trudniejsze niż nawet najtrudniejszy trening. A to, w jakiej formie jesteś, jest tylko i wyłącznie w Twoich rękach i od Ciebie wszystko tak naprawdę zależy. Ale też po części to nie jest Twoja wina, ponieważ to, co widzisz na Instagramie, jest jedną wielką ściemą i też właśnie to powoduje, że cały czas tej formy jeszcze możesz nie mieć. Oglądasz młodych typów, którzy mają 20 kilka lat i mówią Ci, jak masz żyć, jak trenować i jak jeść, mimo że sami są oczywiście na bombie i są tak napięci jak planteka na żuku, ale skąd ja to wiem? Dlatego, że jestem w tej branży od ponad 12 lat i większość tych błędów też sam robiłem. A na chwilę obecną mam 38 lat i patrzę z troszkę innej perspektywy i wiem, że jeszcze to samo, co ja mówiłem, mając 25 lat, teraz aktualnie u mnie by w ogóle nie sprawdziło. Zatem taka jedna tylko na dzisiaj prosta rada. Jeśli na przykład masz około 38 lat lub więcej i chcesz być w formie, to najlepiej posłuchaj ludzi, którzy mają tyle samo lat, którzy mają podobne życie jak ty i którzy są w formie. Więc nie słuchasz typa, który tylko w sumie trenuje i je każdego dnia, tylko lepiej posłuchaj gościa, który jest w formie, ale który ma rodzinę, który ma pracę i który to wszystko ogarnia w taki sposób, że spina wszystkie poszczególne elementy w całość.